Jestem Farmazoon Ewc i dzisiaj przedstawię Wam klaser do kart Champions League 2013-2014, w którym mam powtórki na wymianę, z którymi chętnie się z Wami wymienię. Pierwszą z nich jest Christian Klinsen z FC Schalke. Następny jest Robinho z AC Milanu. Potem jest Ricardo Van Rooyen, AFC Ajax. Następny jest Szewczuk z Szachtara Donieck. Następnie jest Dimitri Payet z Olympique de Marseille. Kolejny to Andres Iniesta z Barcelony. Potem Demy de Zeeuw. Następnie z AC Milanu, z Atletico Madryt, przepraszam, mam Filipe Luisa oraz Diego Godina. I na koniec mam jeszcze dwie karty limitowanej edycji, które też chętnie wymienię. Jest nią Zlatan Ibrahimowicz oraz Cristiano Ronaldo. Dzięki za obejrzenie filmików i to na razie na tyle. Cześć.